Cześć, witam Was dzisiaj w nowym filmie i będzie to coś, czego jeszcze na kanale nie było. Wymyśliłam sobie taki format, w którym będę opowiadała o rzeczach, które bardzo mnie w ostatnim czasie zaskoczyły. Trochę tacy ulubieńcy, natomiast będzie to przekrojówka wszystkiego tak naprawdę, od kosmetyków po lifestyle'owe rzeczy. Rzeczy, które gdzieś tam już zaczynałam zagajać na Instagramie, o których chciałabym trochę szerzej opowiedzieć dzisiaj, jeżeli się faktycznie sprawdziły. Także tutaj dzisiaj znajdziecie takie kompendium hitów z ostatniego czasu. Zachęcam Was do obejrzenia filmu do końca i do subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Zaczynajmy. To na początek może o doświadczeniu, które miałam okazję przeżyć i uważam, że to jest coś fantastycznego dla każdej osoby, która uwielbia świat zapachów, perfum, dlatego że jakiś czas temu na święta dostałam taki voucher do miejsca, w którym możecie zrobić swoje perfumy. I bardzo się z tego powodu ucieszyłam, acz miałam gdzieś tam wątpliwości, co z tego ostatecznie wyjdzie i czy to na pewno będą zapachy trwałe. Ale udałam się do tego miejsca, to było w Galerii Mokotów, wiem, że też drugi lokal mają na Mokotowskiej w Warszawie, chyba tylko w Warszawie, ale tu nie jestem pewna. Miejsce nazywa się Mo61 Perfume Lab i powiem Wam tak, to było naprawdę doświadczenie niczym z jakiegoś salonu alchemika. Tutaj też trafiła mi się naprawdę wspaniała dziewczyna, która mną się zajmowała i przeprowadziła mnie przez ten świat zapachów. To nie było jakieś długie, dlatego że cały proces trwał może około 20-25 minut. I ja też szłam tam trochę z takim zamysłem, że no nie wiem, będę opowiadała o perfumach, które już lubię i będziemy na tej podstawie tworzyć coś, co może wpisze się w mój gust, ale nie. Już na początku tutaj ta dziewczyna wyprowadziła mnie z błędu, że chciałaby, żebym opowiedziała jej o tym zapachu, tak używając takich abstrakcyjnych gdzieś tam pojęć, więc na przykład z czym chcę, żeby te perfumy się kojarzyły. I ja tutaj powiedziałam, że chciałabym po prostu, żeby te perfumy pachniały jak lato we Włoszech, jak cytryny, może jak jakaś tarta taka waniliowo-cytrynowa, coś, co sprawi, że jak zamknę oczy, to przeniosę się do słonecznej Italii letniej, pachnącej cytrusami i słodyczami. I dokładnie taki zapach udało mi się stworzyć. Tak wygląda ostatecznie ten produkt. To jest też fajne, że tutaj naklejają etykietę, możecie sobie nazwać te perfumy. I jest to zapach, który spełnia w 100% moje oczekiwania, stworzony na bazie z molekuły numer 1. Molekuły już tutaj pokazywałam kiedyś w Ulubieńcach, uwielbiam ten zapach i to jest też podstawą tutaj tych perfum. To jest generalnie niesamowite, jak różne zapachy tam na półkach znajdziecie, od zapachu krwi Benzyny, po mokrą piwnicę, nie wiem, 5 różnych rodzajów cytryn, no i siedzicie, wąchacie i potem oczywiście się to miesza. Jeżeli Wam się podoba, no to wychodzicie z tą butelką, jeżeli nie, to dalej eksperymentujecie. No naprawdę genialne doświadczenie. Uważam, że nawet jeżeli nie prezent dla kogoś, to jeżeli lubicie perfumy, zapachy, zróbcie sobie tę przyjemność i idźcie zobaczyć, co Wam z tego wyjdzie. To też jest ciekawe, że każdy tworzy zupełnie coś innego, bo dziewczyna obok mnie siedziała i tworzyła taki zapach bardziej właśnie ciężki, lekko męski, wetiwerowy, kadzidlany, więc zupełnie inna bajka. No i to jest wspaniałe, że ten zapach dla każdego jest unikatowy. Można sobie tę recepturę u nich zapisać, więc jeżeli bardzo Wam się ten zapach będzie podobał i będziecie chcieli go w przyszłości odtworzyć, no to nie ma problemu. Uwielbiam te perfumy. Pachną dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam, lekko słodko, po czasie wydobywa się z nich ta cytrusowa nuta, potem trochę wanilii takiej brioszkowej, ale nie przytłaczającej. Naprawdę bomba i polecam. My goodness, czarny stanik do białej bluzki, jakie faux pas, przepraszam Was <laughs> serdecznie, będzie Was tutaj kłuła ta czerń po oczach. No trudno, przeżyjemy to jakoś. Dobra, to teraz czas na polecajkę do włosów, która przemile mnie zaskoczyła i jest to kosmetyk, który mam tak naprawdę za sprawą jednej z Was, która poleciła mi go pod kątem objętości włosów. Ja mam włosy bardzo trudne, ciężko jest je unieść od nasady, a na tym mi niestety zależy. Bo gdybym lubiła ten efekt taki, wiecie, wygładzonych, prostych włosów, nie byłoby żadnego problemu, bo moje włosy tak wyglądają po każdym umyciu. Ale ja lubię jednak widzieć tę objętość. No i to jest spray, który tę objętość mi daje, bez takiego właśnie przyklapu. On się daje pięknie stylizować w ciągu dnia, bez tego efektu takiego posklejanych włosów, jak na przykład po proszkach na objętość. Kevin Murphy to jest coś, czego używacie po umyciu, spryskujecie włosy od nasady. Ja to pokazywałam we vlogu, więc osoby, które oglądają wszystkie moje gdzieś tam filmy, to tutaj nie będą zaskoczone, ale jeżeli nie, no to tutaj tylko przypomnę, że najlepiej jest suszyć po tym sprayu włosy w przeciwnym kierunku niż ten kierunek, w którym normalnie leżą. Czyli na przykład odwracacie przedziałek w drugą stronę i sobie suszycie je od nasady. On jest też bardzo plastyczny, więc jak w ciągu dnia nawet ta objętość trochę kapnie, to można sobie po prostu włożyć palce we włosy, lekko je potarmosić i fryzura jest tak naprawdę na nowo gotowa. Ja testowałam takich sprayów dodających objętości już naprawdę mnóstwo na swoich włosach i mało który dawał mi ten efekt przez cały dzień albo właśnie nie sprawiał, że te włosy za chwilę były posklejane, strączkowały się, Były takie nieprzyjemnie szorstkie, tu tego nie ma i naprawdę jestem zachwycona. To jest chyba po raz pierwszy kosmetyk taki dodający objętości, który mi służy, po prostu, który spełnia swoją funkcję na moich trudnych włosach, więc myślę, że to jest pierwsze opakowanie, ale na pewno nie ostatnie. Jeżeli macie trudne włosy, ciężkie, lejące się, to myślę, że warto go wypróbować. To teraz jeszcze jedna prawdziwa perełka do włosów, którą odkryłam dzięki Bartkowi Januszowi. To jest stylista fryzur, który bardzo często współpracuje z gwiazdami gdzieś tam na czerwonych dywanach. Miałam z nim okazję ostatnio nagrywać wspólnie materiał i właśnie Bartek polecił mi taki lakier Fudge Professional i to jest lakier, który utrwala bardzo, bardzo mocno. To jest wręcz lakier, którym wyrzeźbicie fryzurę na taką trwałą rzeźbę, ale to ma swoje zastosowanie, jeżeli te włosy generalnie właśnie nie chcą się trzymać. Ja dzisiaj na przykład wyczesałam sobie loki, które zrobiłam prostownicą i potem spryskałam je tym lakierem. Znowu wyczesałam szczotką i efekt, który uzyskuję, to jest trochę taki efekt hollywoodzkich fal, ale Wy już też mniej więcej, myślę, kojarzycie moje włosy, widujecie je regularnie w filmach i wiecie, że tu zazwyczaj naprawdę szału nie ma, ale takie gdzieś tam odkrycia dają mi nadzieję, że jednak te włosy da się stylizować, tylko trzeba się tego nauczyć. I muszę przyznać, że naprawdę ten lakier, pomimo że trzyma naprawdę fest, tak utrwala, ale przy tym nie wygląda tak, wiecie, brzydko, jak klej, nie wiem, nie daje takiego białego nalotu, nie wygląda jak takie stronki, no zwłaszcza jak oczywiście ten lakier jeszcze wyczeszecie, bo i tak właśnie po tym te włosy nadal trzymają swój kształt i to jest też ciekawe, dlatego że zazwyczaj jednak ja, jak włosy nawet prostownicą zakręcę i przeczeszę, no to po chwili od razu te włosy się gdzieś tam prostują, a jak spryskam je tym lakierem przed wyczesaniem, no to słuchajcie, nie wiem, dzieje się jakaś magia i oprócz tego, że te włosy przepięknie błyszczą, co myślę, że dzisiaj na załączonym obrazku widać, no to nadal trzymają pięknie ten skręt i fala idealnie tutaj, zobaczcie, się utrzymuje. Także to jest lakier, który sprawił, że kopara mi opadła, bo kojarzyłam dotychczas takie mocno utrwalające, sklejające lakiery jako coś absolutnie najgorszego do moich włosów, co sprawi, że będę wyglądała jak zmokła kura dosłownie za 5 minut. Tymczasem no jestem w szoku, także chapeau bas. Na pewno nie będę używać tego lakieru codziennie z racji jego mocy, ale na pewno wtedy, kiedy będę miała ochotę na skręt, no to tutaj będzie niezastąpiony. Ostatnio na Instagramie pokazywałam Wam pewien game changer pielęgnacyjny, którego cały czas używam, który nadal mnie zachwyca i chyba się Wam spodobał, bo po moim <laughs> poleceniu wykupiłyście podobno cały zapas z magazynu tego serum.
Bo o nim teraz i to jest Veoli 20 Seconds Magic Eye Treatment Glam. To jest ważne, to jest wersja Glam, która ma w sobie odrobinkę rozświetlenia i takiego rozjaśnienia, co myślę, że tutaj będzie widać na tych przebitkach. Jakiś czas temu dostałam taką dużą, dużą paczkę chyba naprawdę wszystkiego, co w swoim asortymencie Veoli Botanica posiada. To jest polska marka z przepięknymi składami. Jeżeli obserwujecie osoby, które znają się na składach kosmetycznych, to zawsze naprawdę są ogromne pochwały pod ich adresem i dlatego też ta marka mnie zainteresowała. I znalazłam tam wśród tych wielu, wielu produktów takie perełki jak na przykład to serum, które mnie absolutnie zachwyciło, dlatego że pomimo, że jest to produkt pielęgnacyjny, to daje też efekt taki, że w zasadzie jeżeli macie ochotę nie nakładać danego dnia makijażu, to śmiało można go pominąć, dlatego że już sam efekt po jego zastosowaniu, oprócz tego, że jest pielęgnacyjny, to moim zdaniem działa też po prostu pięknie estetycznie, bo idealnie rozświetla. I to jest też ciekawe, bo nie bez przyczyny w nazwie jest 20 seconds, czyli 20 sekund, dlatego że mniej więcej po tym czasie zaczyna działać tu składnik, który napina Wam trochę tą skórę. Ja próbowałam Wam to zobrazować w taki sposób, jak na przykład zrobicie sobie wysoki, ciasny kucyk i czujecie, że wiecie, ta skóra jest nagle taka, jak wiecie, nie wiem, po liftingu co najmniej. To mniej więcej tak, żeby zobrazować Wam to uczucie takie napinania się skóry pod okiem po zastosowaniu tego serum. Tutaj macie kwas hialuronowy, macie peptydy, macie kofeinę, czyli takie składniki, które ujędrniają, nawilżają i wypełniają, więc można powiedzieć, że działamy tak kompleksowo, no ale powiem Wam, że naprawdę każdy korektor nawet po nałożeniu tego serum wygląda przecudownie, bo nawet te takie ciężkie w swojej konsystencji, kryjące, pozwalają temu serum nadal gdzieś tam przebijać trochę to rozświetlenie i wygląda to wtedy dużo tak zdrowiej, młodziej. I dostawałam od Was potem po jakimś czasie wiadomości zwrotne, że naprawdę jest to kosmetyk, który odmienił Waszą pielęgnację skóry pod okiem, także high five dziewczyny, u mnie też na pewno to serum zostanie na pewno na dłużej i będę go długo używała. Bardzo lubię to opakowanie z pompką, mega wygodnie się tego używa. No dobra, przechodzimy dalej. Wspomniałam o osobach, które znają się na składach kosmetycznych, które je dogłębnie analizują i taką osobą na przykład na polskim YouTubie jest Pondi, którą miałam okazję jakiś czas temu poznać na żywo. Przemiła, bardzo gorąco polecam jej kanał Skarbnica Wiedzy o pielęgnacji. I właśnie od Pondi dowiedziałam się od serum, które potem stało się moim ulubieńcem, bez którego teraz nie wyobrażam sobie swojej pielęgnacji, dlatego że tak jak to serum, które przed chwilą omawiałam pod oczy, To to działa na całą twarz. Aktywne peptydy, marka, której wcześniej nie znałam, Ava Laboratorium, polska marka, serum redukujące zmarszczki mimiczne. Tutaj w składzie macie 5% stężenie peptydów, jest pieprz syczuański, który podbija ich działanie. Można używać go rano i wieczorem, ale to, co tutaj właśnie też zachęca do jego stosowania, to jest to, że od razu czujecie jego działanie i właśnie takie delikatne napinanie. Myślę, że gdzieś tam po 30 kobiety już trochę mają ochotę na to, żeby tę skórę gdzieś tam, wiecie, ponaciągać, bo widać, że na przykład owal twarzy zaczyna już opadać. Wszystko mi w tym produkcie naprawdę odpowiada. Jego konsystencja, to jak szybko wchłania się w skórę, jego zapach, wszystko tutaj naprawdę gra i myślę, że to, co przede wszystkim powinno być najważniejsze, to jego działanie takie wypełniające, ujędrniające, po prostu bardzo szybko widać i to chyba powinno być jego najlepszą wizytówką. Ostatnio jak byłam w Hebe, to widziałam, że z tej serii są też kremy, więc tutaj zastanawiam się, czy sobie tego do pielęgnacji nie wprowadzić, ale no podsumowując, 10 na 10. Ale nie samą pielęgnacją człowiek oczywiście żyje, chociaż powiedziałabym, że gdzieś tam z upływem lat większą uwagę i więcej czasu poświęcam na pielęgnację, <laughs> więc no to jest ciekawe, ale mówiłam o tym też dużo w ulubieńcach, że właśnie gdzieś tam zmieniły się z czasem te moje preferencje też jeżeli chodzi o kosmetyki, które wybieram do takiego codziennego makijażu i tak jak kiedyś lubiłam takie podkłady, które zatrzymywały tę produkcję sebum, wiecie, były takie kryjące, matujące, tak dzisiaj totalnie co innego. Kremy BB, które nie dają jakiegoś nie wiadomo jakiego krycia, odbijają trochę światła, no generalnie taki efekt upiększonej skóry, ale nadal wyglądającej ładnie, tak zdrowo, jak druga skóra. No i ulubieńców zdecydowanie w tym roku zdominowały kremy BB i tutaj chciałabym jeszcze do tych polecajek kremów BB dorzucić właśnie Veoli Botanica Drop of Perfection. To jest wygładzająco kryjący krem BB. 96 składników tutaj w tym produkcie jest pochodzenia naturalnego, więc też jeżeli jesteście osobami, które zwracają uwagę na to, co nakładają na skórę, to tutaj myślę, że jest to naprawdę świetna propozycja. Jest tu coś magicznego, co wizualnie tę skórę upiększa, odmładza. Przepięknie wygląda na skórach dojrzałych. Pomimo tego, że tutaj macie naprawdę fajne krycie, to to satynowe wykończenie robi robotę, jeżeli chodzi o wygładzanie, nawet jeżeli gdzieś są jakieś na przykład rozszerzone pory albo zmarszczki mimiczne, to magicznie je <laughs> wygładza, prasuje, wygląda naprawdę doskonale. Kolor, którego używam, to jest wanila. Tak jak powiedziałam, to jest wykończenie takie satynowe. Bardzo fajne krycie, powiedziałabym, że średnie, nawet średnie plus. Mam ten krem na twarzy i też jak się malowałam, to nagrywałam taką przebitkę, bo tutaj jeszcze po stymulatorach, które ostatnio sobie robiłam na twarzy, mam na przykład siniaczek na policzku, więc też możecie zobaczyć, jaką moc krycia ten produkt daje. Ale no To jest ciekawostka, ile jeszcze produktów jest nieodkrytych, które mogą człowieka zachwycić. Ja jestem z tych osób, które się do kosmetyków przywiązują. Jak coś mi się sprawdzi, to lubię te rzeczy powtarzać, ale tego typu odkrycia sprawiają, że mam ochotę testować jeszcze więcej tych <laughs> nowości, jeszcze więcej, bo wiem, że jeszcze takich perełek nieodkrytych jest całe mnóstwo. Ale tu macie SPF 20, nie jest to jakaś duża ochrona przeciwsłoneczna, więc zdecydowanie warto się jeszcze wcześniej wspomóc produktem z filtrem SPF 50, no ale tutaj myślę, że warto to wspomnieć. No wow, co tu dużo mówić. Wow. O, widzicie, przeczesałam tą grzywkę i teraz pomimo, że ona była jakby zaklejona tym lakierem, no to teraz po przeczesaniu już się robi taka elastyczna, ale gdzieś tam nadal trzyma formę, choć już nie tak sztywno i gdzieś tam sobie te włosy po prostu pracują, więc ja je teraz, uwaga, <laughs> bez lusterka pewnie będzie ciężko, ale spróbuję. O, sobie przykleję, żeby tak nie opadały. <laughs> O. I teraz mogę nagrywać dalej. W ulubieńcach lifestyle'owych roku zapowiadałam, że będę miała dla Was prawdopodobnie polecajkę bardzo fajnego statywu na telefon mobilnego, który można zabrać ze sobą w podróż. Tam pokazywałam wtedy w tamtym filmie taką inną opcję, która moim zdaniem doskonała nie jest przez to, że jednak ruchomość tej głowicy, gdzie regulujecie sobie, wiecie, kąt ustawienia telefonu, jest taka, że po prostu macie różne stopnie i czasami po prostu brakuje Wam tego idealnego położenia telefonu, że nie da się ustawić go idealnie tak, jakbyście chcieli. Ale kupiłam niemalże bliźniaczy statyw, który no, wygląda niemalże identycznie. Nie jest może tak świetnie wykonany, tak dobry jakościowo jak tamten, ale posiada zdecydowanie lepsze możliwości, jeżeli chodzi o ustawianie tego nachylenia. I teraz możecie sobie po prostu ustawiać ten telefon tak, jak macie tylko życzenie. Tutaj rozstawiacie sobie nóżki i ja tego rozstawiania nie znoszę, <laughs> dlatego że nie wiem, albo ja trafiłam taki trefny model, albo to generalnie tak działa, ale tutaj, żeby te nóżki wysunąć, to trzeba po prostu mocno włożyć palec w środek i rozłożyć je sobie. Świetna opcja, jeżeli jeździcie gdzieś na wakacje albo nie macie osoby, która może Wam zrobić zdjęcie, bo nie umie, nie chce, nie lubi. Stawiacie sobie taki statyw i on ma naprawdę duży tutaj kaliber regulacji, bo ten patyczek, zobaczcie, wysuwa się fest. Tak naprawdę możecie śmiało zrobić sobie zdjęcie na stojąco, zobaczcie.
Nie pamiętam, ile tu jest, chyba 1,40 m. Jest też dołączony pilocik, więc możecie sobie oczywiście zdalnie zdjęcie zrobić albo nagranie, cokolwiek. Świetna rzecz do zabrania na wyjazd, na wakacje, na miasto. Nawet jeżeli tworzycie gdzieś tam na przykład treści do internetu, to uważam, że jest to niezbędne. Śmiało można też tego użyć po prostu jako selfie sticka. Myślę, że czy jest się influencerem, czy nie, to coś takiego Wam się przyda. Ta fotografia taka mobilna, telefonowa jest już na tyle popularna, że myślę, że każdy dzisiaj wyjeżdżając na jakieś czasy, urlop, w jakiekolwiek piękne miejsca, to częściej robi zdjęcia telefonem niż profesjonalnym aparatem, więc myślę, że warto ten statyw sprawdzić. O, i właśnie zdałam sobie sprawę, że <laughs> dwa razy stawałam przed lustrem i zastanawiałam się, które kolczyki dzisiaj do nagrywania założyć, dlatego że specjalnie nawet wzięłam swoje pudełeczko z biżuterią i ostatecznie żadnych nie <laughs> założyłam. Ale nie o tym. Chciałam jeszcze polecić właśnie taki fajny gadżet, jeżeli macie tej biżuterii trochę i jeżeli nie ma ona jakiegoś swojego docelowego, dobrego miejsca. To jest takie, zobaczcie, pudełeczko, w którym niestety trochę mi się zrobił ambaras przez przewożenie go, bo jak włożyłam do plecaka, to tutaj się wszystko mi poprzewracało, ale czekajcie, zrobię wszystko tak jak trzeba i już Wam pokazuję, o co chodzi. To jest takie maleństwo, w którym możecie sobie przepięknie zorganizować Waszą biżuterię i wszystko jest przejrzyście, pięknie poukładane. Ja dotychczas biżuterię trzymałam po prostu w takiej małej miseczce w łazience. Ona była co prawda zamknięta, więc te rzeczy się nie kurzyły, ale mimo wszystko jak przychodziło do odnalezienia pary kolczyków, no to miałam po prostu problem, bo trzeba było grzebać. Ja tej biżuterii trochę mam, bo tak naprawdę jedyne, co gdzieś tam noszę z biżuterii, to albo jakieś takie proste łańcuszki, albo kolczyki. I tych kolczyków no, mam trochę w swoich gdzieś tam zapasach. I tutaj je sobie przepięknie zorganizowałam. Tutaj też nie wszystko dzisiaj zabrałam, bo no po prostu nie było potrzeby, ale uważam, że do organizacji takiej codziennej albo na przykład właśnie po to, żeby na jakiś dłuższy wyjazd zabrać sobie ulubione kolczyki, pierścionki, bransoletki, łańcuszki, to to jest świetna rzecz, dlatego że zamyka się właśnie na zamek, nic Wam nie powypada. Jeżeli już powypada, to tylko w zakresie tego pudełeczka. No ale pięknie wszystko ułożone, zorganizowane, zaglądacie i już wiecie, czy macie ochotę na te kolczyki, czy na inne. Bomba. Ja to dostałam w prezencie, ale widziałam, że ostatnio te pudełeczka chyba stają się jakoś popularne, bo cały czas mi gdzieś migają w reklamach na Facebooku albo na Allegro, także myślę, że znajdę linka, żeby wstawić Wam w opisie, tak żeby gdzieś tam bliźniaczo można było kupić coś takiego, jeżeli to Wam się spodoba. Także taka mała rzecz, a cieszy. Chciałabym bardzo, jak kiedyś będę miała garderobę, zrobić sobie taką jedną dedykowaną szufladę z organizerem na biżuterię, żeby, wiecie, otworzyć ją, stanąć, popatrzeć sobie trochę. Te rzeczy leżałyby cały czas w tym samym miejscu, nie kurzyłyby się.
Piękne to będzie, jak będzie miejsce na szufladę. To na koniec jeszcze chciałabym Wam powiedzieć o kanale, który jakiś czas temu odkryłam i na maksa mnie intryguje, dlatego że jest to kanał pewnej Japonki, która pokazuje po prostu swoje takie codzienne rutyny, pokazuje, jak na przykład przygotowuje posiłki, potem jak po nich sprząta i już Wam powiem, dlaczego w ogóle ja takie materiały oglądam, bo to jest w ogóle moje ogromne marzenie, żeby dzisiaj wyjechać do Japonii, bo moim zdaniem to jest coś zupełnie innego niż Europa, Stany Zjednoczone, coś takiego nieodkrytego. Chciałabym zobaczyć, jak ci Japończycy żyją, jak współtowarzyszy im ta bardzo rozwinięta technologia i właśnie poniekąd dla też technologii ten kanał oglądam, dlatego że oczywiście, no nie wiem, nie zaskoczy mnie tym, jak ktoś smaży omleta, chociaż jak zobaczyłam, jaką ma patelnię, to mnie zaciekawiło. Ale właśnie to, jakie smaczki gdzieś tam przemyca, jakie gadżety, jakie urządzenia ma w domu, takie, o których my w Europie tutaj nawet żeśmy nigdy nie słyszeli. W ogóle lodówkę ma z kosmosu i wiele innych bajerów, które się gdzieś tam w filmach pojawiają. Ona w tych filmach w ogóle nie mówi, a jeżeli mówi, to bardzo rzadko. Słychać tam takie naturalne odgłosy, które dzieją się po prostu w tle, więc jesteście trochę takim widzem z kanapy i obserwujecie, co ona robi. No dziwne, ale w sumie naprawdę mówię, to jest bardzo takie inspirujące, bo oprócz tego, że macie tą technologię, to macie też takie zachowanie z takim bardzo dużym szacunkiem do wielu rzeczy, jak ona właśnie nawet sprząta. Japończycy w ogóle są znani z tego swojego podejścia takiego bardzo ekologicznego, gotują zdrowo, dużo roślin używają i no tak jak mówię, to nie jest coś, do czego ja przywykłam, co jest mi takie znane, więc mnie to intryguje i wracam zawsze po więcej. Nie pamiętam nazwy tego kanału, zostawię Wam w opisie, może jest to coś, co Was zainteresuje. Ja lubię się przy tym po prostu odprężyć, zrelaksować, mnie to jakoś tak, nie wiem, wychillowuje, nawet jeżeli leci w tle, to jest naprawdę super, także polecam gorąco. No taka ciekawostka, coś zupełnie innego. Dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że takie krótkie, szybkie recenzje rzeczy, które mnie zachwyciły, Wam się spodobają. Jeżeli tak, to oczywiście będę tutaj to na kanale kontynuowała. Tymczasem żegnam się. Dziękuję za cierpliwość, jeżeli wytrwaliście do końca. No i zostawcie łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał. To też będzie gdzieś tam dla mnie taki sygnał, czy to, co tutaj dzisiaj się pojawiło, do Was trafiło. Dzięki za uwagę, buziaki, do zobaczenia.